Siemaneczko! Z tej strony
Werka, Aferka.
znowu trafiłam do więzienia. Ogólnie to nie jest takie zwykłe więzienie, to jest więzienie Grymasa z McDonalda. Prawdopodobnie siedzę tutaj, bo zamówiłam szejka czekoladowego, a nie jego tutaj, wiecie, specjalnego urodzinowego szejka. W ogóle, czy mi się wydaje, czy on chodzi i pierdzi? Obrzydliwe! Dobra, wiecie co, ja stąd uciekam. Nie chcę tu już wąchać jego pierdów, chcę się stąd wydostać. Kolejne więzienie, z którego uciekam. Nie wiem to już, które jest. Naprawdę możecie policzyć, ile razy już uciekałam z więzienia. Oj, co tutaj? A tutaj mam uderzyć tą kratkę, żeby ją rozwalić. O matka, to jakiś pracownik McDonalda? Czemu on taką przykrótką koszulkę ma? Nawet burgera trzyma. A jaką szyję ma podwójną? No nie, on też pierdzi? Coś słyszałam, tu się coś spierdziało znowu, to chyba on, to jest pracownik McDonalda, się najadł tutaj na przerwie, wiecie, lunchowej, hamburgerów i pierdzi teraz, ojejku. A, tutaj patrzcie, rury są od tego szejka, grymasa. Dobra, idziemy na górę, uciekamy. O, jakiś jetpack do kupienia, ale ja go nie chcę kupować. Chociaż, czekajcie, sprawdzimy, co mamy w sklepie. Uwaga. Coca-Cola! Na szybkość.
A gdzie Coca-Cola? Gdzie Coca-Cola?
Co to jest? God Blaster, ojeja. To Adrian lubi zawsze takie rzeczy kupować, o właśnie, telekineza. Goat Mode. Nie, dobra, wiecie co, nic nie będę tutaj kupowała, bo to wszystko drogie jest. Chodźmy, przejdziemy to normalnie, najzwyczajniej w świecie. Zobaczcie, te kratki nawet są brudne od tego szejka grymasowego. Idziemy dalej. Gdzie tym razem wyjdziemy? O! Zestaw McDonaldowy Happy Meal i hamburger. Ktoś tu w ogóle się schował. Hello. Można się schować? Ej, patrzcie, tutaj widać sałatę i ser. A, tutaj jest ten shake grymasa, zobaczcie, urodzinowy. Czemu on w Polsce nie jest dostępny? To niesprawiedliwe. A tu nie można przejść? Join the group. Okej. Za darmo można morfę odblokować, jak się dołączy do grupy. A szkoda, że nie wiedziałam tego. O, o! Czy on będzie gonił? On chyba goni, on chyba mnie widzi, już goni, goni. Ale czy ja się mogę schować tutaj w hamburgerze? Nie zauważy mnie może, co? Ej, biegnie na mnie, biegnie, on chyba mnie widzi, on chyba mnie widzi, dobra, uciekam. <laughs> Uciekam, bo on pierdzi. Ale jak on śmiesznie biega, tak skacze dziwnie. Oj, tu miałam coś nacisnąć, szybko, szybko. Pomachajmy innym graczom, hello. Mam nadzieję, że znajdziecie wyjście tak jak ja. Gdzie ja mam teraz biec? Na górę. Widzę, że ktoś tam biegnie na górę, więc chodźmy tutaj. Czy on tutaj wejdzie? Aha, aha, on tu nie może wejść. O, oj, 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 co on robi? Przeskoczył! Dobra, biegnę. Jednak się nie zatrzymuję, bo zaraz mnie złapie.
Ojejku, myślałam, że tu wskoczy. Dobra, poszedł sobie. Ale on w ręce trzyma w ogóle tego swojego szejka. Powinien mnie poczęstować. Nie miałam jakiejś przerwy na obiad. A chyba więźniowie dostają obiad, co nie? W ogóle dajcie mi znać w komentarzu, bo jeszcze się was o to nie pytałam. Co najczęściej zamawiacie do picia? Oczywiście z McDonalda, bo ja wam powiem, ja najczęściej co zamawiam do picia to jest woda gazowana, na drugim miejscu to jest kawa czarna i na trzecim miejscu to jest Coca-Cola Zero. Ostatnio za dużo TikToka się naoglądałam i cały czas słyszę Coca-Cola zamiast Coca-Cola. <laughs> Dobra, otwieramy. O Boże, wielki shake! Jesus Maria. Ojeju, tutaj zobaczcie, zamiast zwykłej wody jest shake wlany w tej toalecie. Może nie, myślałam, że da radę się tu wykąpać. Dobra, tu mamy dziurę jak zwykle. <gasps> A tu mamy jakiegoś kościotrupa! Dobra, nie przeszkadzajmy mu, możemy zamknąć mu te drzwi? Nie, niestety nie możemy. Tu też hamburger w kiblu w ogóle jest. O! A tu, patrzcie, tu dziura zakopana jest, musimy sobie wykopać tą dziurę, okej. Pierwszy raz coś takiego widzę. Było to tak zawsze? Zawsze się spadało do dziury, nie? Przekopaliśmy się przez kibelek i jesteśmy w jakiejś jaskini. Też zobaczcie, zamiast jakiejś wody, lawy, cokolwiek, to jest ten shake grymasowy. Wiszący most widzę. Czy on będzie jakiś popękany? Tak, widzę, że tutaj deski są pęknięte. Pękną pewnie, nie? Ej. O nie! Co to po czasie pękało? Myślałam, że tylko dźwięk jest. A nie pęknie. Zobaczcie, jak długo on pęka, ten most. Jest dźwięk i dopiero leci. Myślałam, że to takie, wiecie, udawane, żeby nas przestraszyć, a jednak spadłam. Dobrze, że tutaj za karę nie muszę żadnych fasolek jeść karnych za śmierć Werki Aferki. Oj, co to? To się zapada? Jakiś dźwięk słyszałam. Nie, chyba nie. A, bo tutaj ta kula z gadula będzie leciała pewnie, nie? Oj, gościu, gdzie ty biegniesz? Nie, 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 nie. Nie wskakuję za nim. On popełnił duży błąd. Taka różowa kula. Tam chyba nie dobiegnę, więc będę musiała tak po kolei korytarzami. Ej, moja twarz się zmieniła. Zobaczcie, ja mrugam teraz. Wow! Od kiedy taka zmiana weszła, że ja mogę mrugać teraz? Nawet się uśmiecham bardziej. <laughs> Co tu się dzieje z tym nubkiem? A to jest ta telekineza. Kurczę, jakby więcej osób w to grało, to może bym wykupiła. O nie, pracownik McDonalda mnie goni! Szybko uciekamy, tutaj strzałki prowadzą. A to mam nacisnąć? Dobra, kręcę. O nie, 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 zostaw mnie! Ja nie chcę się zatrudnić w McDonaldzie! Pomocy! Ej, tam już nie mogę wyjść. A, tu się otworzyło wyjście. Szybko uciekamy, uciekamy przed pracownikiem McDonalda. Dobra, tutaj strzałka prowadzi. A co jest tutaj? A, tu jest ten pracownik McDonalda. On jest do kupienia? Nikolas on się nazywa. Dobra, nie kupujemy tego pierdziocha. Idziemy tutaj i mamy tutaj windę.
Aha! A czekajcie, a jak ja tu wskoczę? O! Aha. To w tym czasie, co jadę tą bardzo wolną windą, możecie zostawić subskrypcję, kto jeszcze nie ma, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego mojego filmu. Zostawcie tutaj bardzo dużo łapeczek w górę i zapraszam na mój sklep werkaaferka.pl. Szybka reklamka jest, to lecimy dalej. Kafeteria albo security training. O, to ja chcę do kafeterii. Zamknięte! Aha, bo ja musiałam tutaj dołączyć do grupy. O Boże, a tam jest, zobaczcie, ten Ronald McDonald też jako morf. Szkoda, że tu nie można wejść. Tam nawet zestaw chyba jakiś za darmo, drwala można było odebrać. No trudno, to chodźmy w takim razie do security training. A tutaj jest też ten wesoły taki, ten Happy Meal. Powiem wam, że to pudełko też mnie przeraża. Nie wiem, kto był bardziej straszniejszy. Czy ten clown Ronald, czy właśnie to pudełko od Happy Meala z ADHD. Nie wiem, wydaje mi się, że on jest bardziej przerażający. O, tu mam coś nacisnąć. Coca-Cola? Coca-Cola! Ale mnie piorun tutaj pierdzielą, teraz mogę biec szybko. O! Czekajcie, tu jest jakaś platforma. Jakieś tajne przejście odkryłam. Może do fabryki Grymasa? Nie. To co, gdzie ja jestem? Oj, nie! Nie wiem dlaczego, ale wydaje mi się, że ja już coś podobnego przechodziłam. Tylko nie pamiętam, czy to było na bandzie banan? Oj, tu chyba się zbekałam na koniec, bo taki zielony dymek poleciał. Ale coś podobnego już przechodziłam. Tylko czy to jest tylko zmieniony kolor, grafika na tego grymasa? Tak wygląda. Oj! Właśnie, a mogę jego kupić za 99 robuxów? Nie, no trochę dużo. O, tutaj możemy, zobaczcie, pogadać przez telefon z więźniami, ale nikogo nie ma, więc nie pogadamy sobie przez telefon. O, tutaj teraz chyba na górę mamy pójść. Oj, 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 tu zamknięte, tam rozlane szejki są. Więc chyba musimy iść tutaj, do tego magazynu. Powiem wam szczerze, ja to bym chciała, żeby McDonald's zrobił właśnie takie zabawki z tym grymasem, z tym pudełkiem, z tym Ronaldem Clownem, bo chyba czegoś takiego jeszcze nie było, nie? A jeżeli było, to przepraszam, ominęłam tą serię. Dobra, stawiamy drabinę. O, ojejku, tą klapą w głowę dostałam. Czy ja tam doskoczę? O, dobra, udało się. Nawet drabina tutaj jest fioletowa. O, pan Ronald McDonald z patelnią. <laughs> Oj, tutaj mnie zdmuchuje, muszę skakać, żeby być trochę szybsza. Co tu tak syczy? Jakieś gazy grymasowe. Tutaj chyba musimy zakręcić od gazu, no nie wierzę w siebie. Co ja właśnie zrobiłam? Spadłam znowu do tego patelniowego Ronalda. Oj, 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 oj! Dobra, skaczemy, skaczemy, skupmy się. Dobrze, że są zaznaczone te żółte punkty. To przynajmniej wiem, kiedy się odbić. Myślałam, że w rurę przywalę i spadnę. Dobra, udało się. Lecimy dalej po drabinie. A, i teraz do góry pewnie, tak? Jakieś lasery, coś? Nie, gdzie ja mam biec? Nie do góry? A, tutaj. Oj!
A, do jednego miałam wskoczyć. Myślałam, że tak do góry będziemy się wzbijać. Nieważne. Lag mózgu, lag mózgu. O, jest zestaw! Tutaj chciałam dotrzeć właśnie. To tutaj to widziałam, nie? O, teraz nas czeka walka z tym Ronaldem. O, nie, to on ma życie jakieś. A jak ja mam go pokonać? Ała! Rzucił we mnie czymś, jakimś sosem. <gasps> Magzuka! <laughs> Czyli to jest bazuka wersja McDonaldowa. A! Zostaw, zostaw, zostaw mnie! Aj, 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 aj. O, patrzcie, sosem w niego strzelam i frytkami, i sosem, burgerem. O, już mi się ta bazuka podoba. To przynajmniej jedzeniem rzucam. No, dawaj, w głowę. A! Sos serowy jakiś. No już, sio. Ech. Nie, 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 zostaw, bo patelnią nie chcę oberwać od ciebie. Ale wybuchł mi prosto w twarz, co jest? <laughs> Ale jaja, o nie, moja bazuka zniknęła, najgorzej. Ale tamta magzuka mi się bardzo podobała. Strzelała jedzeniem McDonaldowym. Dobra, czy to już będzie koniec? Uii! O, <laughs> na głowę spadłam! Pum! Ale tutaj fikołków <laughs> zrobiłam. Czemu ja tam lewitowałam przez chwilę? Ej, patrzcie, tam też jest kolejny kościotrup w szejku. To już takiego szejka to ja bym się napić nie chciała. Wyjście, nareszcie wyjście. A, jeszcze nie, do góry. To do góry, do góry. Proszę, walkę z bossem już. Tak jest! A to my nie walczymy z Grymasem, tylko walczymy z tym Ronaldem? Oj, zestaw Happy Mealem strzelamy teraz. Dobra, a czemu on nie traci życia? Czemu on nie traci życia? Co jest z nimi? Nie, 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 zostaw. Zostaw, zostaw. Łap, zestaw z McDonalda. Czemu ja go nie mogę trafić? Co tu się dzieje? Ja wiem, bo ja mu strzelam w głowę, a powinnam tutaj w TT bronię jego strzelać. O nie, weszłam w jakiegoś slajma. Nie wiem, ile HP mam. Niedobrze. Nie wiedziałam, myślałam, że w głowę jego mam strzelać. Dobra, jedno ramię rozwalone, teraz drugie. A, nie. O, dobra, uniknęłam, uniknęłam. Strzelamy Happy Mealem. Happy Mealem. Burgerami. Dobra. O! Uwaga, uwaga, kręci się. Czy on jeszcze wyskoczy, będzie ze mną walczył? Nie. Przepadł. Czy to już jest tutaj transport do domku? Jej! O, będę mogła strzelać magzuką. Jej! Szybko rozwalamy bramę! Gaz do dechy! Bum! Uciekamy! <laughs> Oddalmy się od tego przeklętego McDonalda albo więzienia Grymasa. Wygląda na to, że to już jest koniec gry. Koniecznie zostawcie tutaj bardzo dużo łapeczek w górę, jeżeli odcinek wam się podobał. Ja wam życzę udanego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!